Niektóre firmy po prostu chcą nachapać się jak najwięcej klientów, bez znaczenia, jaka jest ich jakość. Ale słabi klienci to jest gwóźdź do trumny w Twoim biznesie. Dlaczego? Po pierwsze, przyciągasz niewłaściwych klientów. Ci, którzy szukają, żeby coś było tanio, niestety są najtrudniejsi w obsłudze i są bardzo problematyczni. Zobacz, jeśli ktoś ma pieniądze i przychodzi do Ciebie do biznesu, pyta się, co robisz, to najczęściej jest tak, a dobra, okej, znam już tutaj cały proces, powiedz mi, ile to kosztuje, dobra, okej, dawaj fakturę, za miesiąc się widzimy, robimy podsumowanie. Fajnie. A co robi taki roszczeniowy klient, który nie ma pieniędzy? On codziennie będzie do Ciebie dzwonił i się pytał, jak długo, jak długo, jak długo, ile jeszcze, ile jeszcze, ile jeszcze. Oczywiście wszystko nie będzie mu pasować, będzie chciał, żebyś robił dodatkowe rzeczy za darmo, na które się nie umawialiście, także tej strategii nie polecam. Po drugie, taki klient nie ma budżetu na rozwój, bo jeśli on zarabia mało, no to nie ma pieniędzy, żeby inwestować dalej w rozwój firmy. I tak samo jest z Tobą, to jest trzeci punkt, bo jeśli Ty masz dużo tanich klientów problematycznych, na których poświęcasz dużo czasu, no to nie masz wtedy na marketing i też na zajęcie się swoją firmą, na jej rozwój, bo cały czas masz tą bieżączkę. I punkt czwarty, niestety, ale spada postrzegana wartość, bo jeśli coś jest tanie, to ludzie myślą, że jest gorsze. I widzisz, najlepsze jest to, że ty nie powinieneś konkurować ceną, powinieneś budować wartość, bo to tanie firmy, one walczą o przetrwanie, a dobre firmy walczą o zyski.